Szymon Hołownia chyba rozpoczął już nieoficjalnie kampanię prezydencką pod hasłem Pod jedną flagą. Zaczął organizować spotkania z wyborcami, na których odpowiada na ich pytania. Okazuje się, że nie zawsze są one dla niego łatwe i musi zderzyć się ze ścianą niespełnionych obietnic wyborczych koalicji, której jest jednym z liderów. Sam chyba sobie zdaje sprawę z tego, że sprawy nie mają się za dobrze, ponieważ podczas ostatniego spotkania w Kraśniku przyznał, że obecna władza wielu rzeczy nie zrobiła.
To spotkanie jest też po to, bo nie przychodzę <laughs> dzisiaj do was w ramach jakiejś kampanii wyborczej, żeby namawiać was na głosowanie na tego czy na tamtego, żeby porozmawiać, ale autentycznie porozmawiać o tym, co można zrobić po tym roku tej władzy, która zrobiła dużo, ale wielu rzeczy nie zrobiła z bardzo różnych powodów.
Obecny marszałek Sejmu podczas tego samego spotkania został też brutalnie sprowadzony na ziemię przez starszego pana, który skonfrontował go z jego obietnicami wyborczymi. Szczególnie dotkliwe powinny być dla Hołowni słowa tego pana o obietnicach w służbie zdrowia.
Sali.
Panie Marszałku, w zasadzie na dwa pytania, pytania <clears throat> to już padła mniej więcej odpowiedź. Jestem przygotowany dzisiaj z zeszytem i chciałem zapisać numer telefonu do tego lekarza, co miał mnie odwiedzić. No ale pan powiedział trzy lata, wobec tego ja trzy lata to chyba nie dożyję. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, była mowa o kłamstwach wyborczych. No takiego, takie, takiego kłamstwa ze wszystkich opcji politycznych, jak w tej kampanii było, to, to trudno sobie wyobrazić. I ostatnia kwestia, dlaczego ekipa rządząca na dzień dzisiejszy tak nienawidzi Polaków?
Hołownia w odpowiedzi ostro lawirował i temat szybko zszedł na sto konkretów na sto dni obiecywanych przez Donalda Tuska, które są flagowym przykładem kłamstw wyborczych obecnej koalicji rządzącej.
To może zacznę, znaczy na pierwsze pytanie chyba odpowiedziałem i nie umiem odpowiedzieć panu szczerzej. Rozumiem, że to dla naszych przeciwników politycznych, bo też się z tym stykam, bo mówią o tym często, gdzie ten telefon miał zadzwonić, zwłaszcza w ostatnich tygodniach. Ja czasami, jakbym nie był <laughs> tak pogodnym i spokojnym człowiekiem, zadałbym im tele, to, to samo pytanie, a gdzie był za waszych czasów ten lekarz, ale nie chcę tego robić.
Ale oni tego nie obiecali.
Ale nie chcę. No dobrze, nie obiecywali, ale obiecywali ochronę zdrowia, która działa. Ja akurat jestem uważnym, bo byłem dziennikarzem, czytelnikiem programów wyborczych i jakie tam cuda były naobiecywane, ojojoj, ale nie wyszło, nie wyszło.
A gdzie te sto, sto konkretów, sto dni?
Natomiast, no wie pan, no dlatego ja nikomu stu konkretów na stu dni obiecywać, nie, stu, sto konkretów na stu dni obiecywać nie będę, bo to nie ma sensu.
To znaczy mnie, mnie, mnie pomaga, bo ja mogę z panem dyskutować na ten temat.
W sto dni się nie da nic zrobić w państwie.
Ale padło to?
Natomiast, słucham?
Padło takie, taka deklaracja.
Tak, tylko nie z moich ust. <laughs> Tylko nie z moich ust.
Ale, ale pan
Co ciekawe, Hołownia mówił do starszego pana o kłamstwach polityków, Tak jakby sam nim nie był.
Nie, ja wspieram co innego. Ja wspieram dwanaście gwarancji trzeciej drogi, umowę koalicyjną, na którą się umówiliśmy. Tam są bardzo konkretne rzeczy zapisane. I też przychodzę do pana szczerze i szczerze mówię, co, co udało się zrobić, a czego się zrobić nie udało. Nie okłamuję pana. Natomiast drugą rzecz, o której, drugą rzecz, o której pan wspomniał, choć może powinienem od razu przejść do trzeciej, bo ona jest bardziej konkretna, choć, choć może nie. Jeszcze przy tej, przy tej drugiej zostańmy. Bo ona mówi bardzo dużo o tym, co wielu ludzi myśli. Bo pan powiedział teraz to, co myśli bardzo wielu ludzi. Politycy okłamują wyborców. Politycy ściemniają, mówiąc wprost, po to, żeby wkupić się w łaski i uzyskać głosy. I tak bywa. Obiecują gruszki na wierzbie. Obiecują nie wiadomo co i obiecują na szybko i różne inne rzeczy się tam dzieją.
Marszałek Sejmu poradził też wyborcom, by przestali się dawać czarować politykom, co równie dobrze może obrócić się przeciwko niemu. W końcu sam jest obecnie aktywnym politykiem i prawdopodobnie będzie kandydować w wyborach prezydenckich.
Wy musicie przestać się dawać czarować, bo ja wielokrotnie jeszcze jako dziennikarz mówiłem, kadencja, a media to już wie pan, dwadzieścia pięć lat w tym pracowałem, nie wyobrażam sobie powrotu, bo to jest nie do wyobrażenia.
Co te media wyprawiają?
Natomiast w Polsce, no słuchajcie, no przecież to tak było. Nie ma żadnej kampanii, to nikogo nie ma. No przecież co trzy lat, trzy, co cztery lata przyjeżdża kawaler na białym koniu i przez pół roku cię adoruje, jaki jest wspaniały, cudowny, nosi jego zdjęcie w portfelu. Uwiedzie w noc wyborczą, porzuci i za cztery lata znowu wróci, bo mu się umowa kończy.
Starszy pan nie odpuszczał też Hołowni i pytał dalej o odzyskanie reparacji od Niemiec. Chciał wiedzieć, dlaczego Donald Tusk chciał się ich zrzec.
No proszę bardzo.
Panie marszałku, w związku z tą powodzią, wprawdzie Tusk zadeklarował, nie wiem na jakiej podstawie, że żadnego odszkodowania od Niemiec nie chce. Jest okazja, jest taka powódź, może by od tych Niemców wyszarpać za drugą wojnę światową te pieniądze, to jest raz.
To jest, wie pan, to nie jest, wie pan, no.
Ale jeszcze jedna sprawa. Niemcy przez dwie wojny, jakie były, nie, prób, nie, nie dali nas zniszczyć. To teraz za, ro, rozpoczęli ekonomicznie nas niszczyć. Czy, czy to do rządu nie dociera?
Już mówię. Znaczy, wie pan, no.
Na jakiej podstawie Tusk zrzekł się z tego y, odszkodowania?
Zamiast odpowiedzieć wprost, Szymon Hołownia skupił się najpierw na wywodzie o tym, że Niemcy tak naprawdę obecnie są w kryzysie i to Polska może stać się liderem w Europie.
Bo trochę jest, żeby uporządkować, żeby uporządkować kwestię. Po pierwsze, Bardzo chętnie pogadam o tym, jak te Niemcy nas teraz ekonomicznie niszczą, dlatego że, wie pan, w nie, z Nie, <laughs> Niemcy są dzisiaj w bardzo potężnym kryzysie. My dzisiaj mamy... Ale nie, no ale właśnie, ale posłuchajcie, ale posłuchajcie. Jak ktoś jest słaby, to nie bardzo ma jak niszczyć, dlatego że u nich gospodarka siada, przywództwo polityczne jest coraz słabsze. My w ogóle, dlaczego o tym mówię? Nie mówię o tym z satysfakcją, tylko mówię o tym dlatego, że zobaczcie, Francja, kryzys bardzo poważny przywództwa politycznego. W Niemczech to samo, na Słowacji to samo. Co to znaczy dla Polski? Że szanse Polski rosną, że pozycja Polski rośnie, że Polska się staje globalnym, może się stać lokalnym, globalnym mocarstwem.
Później natomiast bronił Tuska w sprawie reparacji, twierdząc, że on wcale się ich nie zrzekł, a po prostu nie chciał pomocy Niemców przy powodzi.
Mówił pan o tym, dlaczego Tusk zrezygnował z, z tego, że Niemcy proponowali wsparcie. I ja powiem panu, być może ja czegoś nie dosłuchałem, nie zrozumiałem, ale powiem panu, jak ja to rozumiem. Oni, podobnie jak Szwedzi, podobnie jak wtedy wracałem z Turcji, z wizyty Turcy, oferowali swoje wsparcie, pomoc. Przyślemy strażaków, przyślemy tych, przyślemy tamtych, pomożemy, jeżeli trzeba ogarnąć. Myśmy sobie poradzili własnymi siłami. Natomiast my mamy z Niemcami otwarty inny temat. To jest temat, który no, niektórzy nazywają reparacjami, inni odszkodowaniem. Ten temat jest otwarty. To, to nie, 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 nie jest, nie, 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 nie. Powódź to jest jedno, ja może, może, się, może coś źle usłyszałem, ale mi się wydaje, że chodzi o pomoc w usuwaniu skutków powodzi realną. Myśmy sobie poradzili z tym, bo mamy takie państwo, które sobie umie poradzić. Natomiast reparacje. Nie, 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 nie.
Powiedział też, co Niemcy powinni zrobić w ramach reparacji. Zaznaczył też, że wcale nie konsultował tego z Tuskiem. Okazuje się, że nie chce, żeby to było w formie pieniędzy na konto.
To jest moje zdanie. Ja go nie konsultowałem z Tuskiem, bo nie wszystko musimy w koalicji konsultować, natomiast to jest mój pogląd i będę go bronił. My dzisiaj powinniśmy mówić do Niemców, musicie się zrzucić na naszą obronę. My dzisiaj wydajemy prawie dwieście miliardów złotych z naszej krwawicy na bronienie zachodniej grani- wschodniej, zachodniej granicy, wschodniej granicy Unii Europejskiej. Zróbmy Fundusz Obrony Narodowej i w ramach tych reparacji, czy jakkolwiek to nazwiemy, wpłaćcie naprawdę potężną kwotę w bardzo dużych miliardach euro na to, żebyśmy dzisiaj mogli ulżyć naszemu budżetowi, kupić czołgi, kupić samoloty, zbudować tarczę Wschód, zrobić tych mnóstwo rzeczy, których potrzebujemy, a na koniec to i tak jest inwestycja nie tylko w nasze bezpieczeństwo, ale w nasze wspólne bezpieczeństwo Europy. Ja dzisiaj nie potrzebuję od nich pomników. Ja dzisiaj od nich nie potrzebuję, żeby oni przelali gotówkę na to czy na tamto. Ja uważam, że dzisiaj ta gotówka powinna, czy te pieniądze powinny zabudować nasze bezpieczeństwo.
Ze strony starszego pana padło też pytanie o podrzucanie do Polski przez Niemcy nielegalnych imigrantów. Marszałek Hołownia w tej sprawie zaczął bronić naszych zachodnich sąsiadów.
Bo jak powiedział, dwadzieścia tysięcy.
Imigrantów tam przesłali.
A, wie pan, z imigrantami to jest jeszcze inna rzecz. Dlaczego oni ich przesyłają czy przesłali? Dlatego, że znacznie więcej tych imigrantów przez naszą dziurawą granicę przeszło.
Później Hołownia mocno chciał rozwodnić temat, wdając się w wywód na temat sytuacji na Ukrainie i imigracji zarobkowej w czasach jego młodości. Wyraźnie zdenerwowało to starszego pana, który zwyczajnie wyszedł, nie chcąc słuchać dalszych wywodów nie na temat.
Bomba po bombie. Dlatego musimy tu być pragmatyczni, dlatego też mówię wam do widzenia. Dziękuję serdecznie.
Ja omówiłem o tych emigrantach, co Merkel zaprosiła.
No, Merkel też, słuchajcie, tylko że z Merkel, z Holandią, z Belgią to jest jeszcze jedna rzecz. My naprawdę nie musimy popełniać ich błędów.
A co wy o tym sądzicie? Czy Szymon Hołownia ma jakiekolwiek szanse w wyborach prezydenckich? Zapraszamy do podzielenia się swoim zdaniem w komentarzach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału po więcej materiałów. Do zobaczenia.